Witajcie kochani na odcinku z siódemeczkami. Dzisiaj postanowiłam zrobić taki odcinek z siódemkami. Chciałam zrobić yy, z takimi siódemkami, które zdrapuje się na tych samych zasadach, czyli z góry na dół. Nie znalazłam super siódemeczki, więc wzięłam sobie Lucky siedem. No też jest siódemka. To wydaje mi się, że może do tej rodzinki należeć. <laughs> Mamy ekstremalne siedem, mamy bonus siedem, neonowe, nasza najnowsza premiera i Lucky siedem. Numerki będę Wam mówiła po kolei, jak będę drapać. Zaczniemy sobie od małego Lucky. Wkład trzydzieści siedem złotych. Zaczynamy od małego. Najpierw bonus, tu mamy księżyc. Raz tylko podkowa się pojawiła, więcej nie chcę. osiemnaście, dwadzieścia jeden szukamy. Mamy dwadzieścia cztery, dziewiętnaście, trzydzieści, piętnaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem i dwadzieścia sześć. No to maluch pusty, kontrolne J T i neonowe siedem. Premiera wyszła bardzo ładnie. Ciekawe co dalej, jak dalej będzie mi tutaj sypać wygranymi. Numerek dwadzieścia siedem. Szukamy siódemki lub czarnej, zielonej lub gwiazdki. Tak bym chciała tą gwiazdkę znaleźć. Siódemki już miałam, a gwiazdki jeszcze nie. Mamy sześć, trzy, pięć. Kolejne to jest drugie pięć. Następnie osiem, dwa, cztery, osiem, cztery i ostatnie to jest dwa. Neonowe też jest puste. A tak to jest. Na premierze ładnie da, a potem się buntuje. Nie wiem jak tu po tym... Dobra, nie ma siódemki, to widać, że nie, nie trzeba szukać kontrolnych. Teraz te grubsze. Yy, za dyszkę mamy bonus siedem, numerek pierwszy. Tutaj też szukamy siódemki lub pliku. I mamy ananas, arbuz, rower, podkowa, klips, następnie balsam, piłka, kawa, chmury, palma, karta, wisienki, cytryna. I kolejne mamy plecak, gwiazda, kwiatek, perła, zegar, Słoneczko i korona. Czyli jedyneczka jest pusto. Coś te siódemki nie chcą dać mi wygrać. Ostatnia mm, ekstremalne siedem. W sumie też i ostatnia w punkcie, w którym brałam, z numerem jedenastym. Ostatnia sztuka. I tu szukamy pliku, siódemki lub sztabki złota. Mamy podkowę, świnkę, kokarda, wiśnie, perła, chmury, słońce. Kolejne to są narty, gwiazda. O, mamy plik. No to ta najgrubsza się najlepiej spisała. Super, coś tutaj będzie. Zegar, balsam, palma, biedronka, trofeum, diamenty, rower, portfel, auto. Numerek jedenasty to jest tego ekstremalnego. Kwiatek melon, plecak, kawa i awokado. A pod plikiem mamy dwadzieścia złotych zwrotu. I bardzo ładnie. Największa się najlepiej spisała dzisiaj. Bardzo ładnie. Kontrolne D, D, D. Bardzo ładnie. Mamy zwrot. A to również bardzo cieszy. Także tutaj mamy trzy puste na trzydzieści siedem. Yy, odzyskane dwadzieścia. Super. Także nie najgorzej zaczął się ten tydzień. <laughs> Tak uważam. Dziękuję Wam bardzo, kochani, za oglądanie. Życzę Wam miłego, pięknego, słonecznego dnia. I do zobaczenia w następnym odcinku. Serdecznie wszystkich pozdrawiam. Pa, pa!